Robiliśmy gyros z patelni, robiliśmy gyros w sosie metaksa, a dzisiaj zrobimy kurczaka po grecku. Bynajmniej spróbujemy. Mamy taki ciekawy plan. Chciałbym zrobić właśnie szaszłyki po grecku z kurczaka. Także jamas, przyjaciele. Anyżowe. Jakie użyję do tego mięso? Ja dzisiaj troszeczkę poszłem po łatwiźnie. Dostaliśmy medaliony z kurczaka już pokrojone i one są już w sumie w takiej formie, jakbym chciał właśnie nadziewać na szpadki. Także nie muszę kroić. Jeżeli nie dostaniecie medalionów, możecie sobie wziąć płaty z kurczaka, pokroić na odpowiednie kostki, które będziecie później nadziewać i to marynować. Właśnie, marynować. Jak będziemy marynować? Co ja potrzebuję do marynaty? Zacznę od cebuli. Ja mam czerwoną cebulę, bo ja lubię czerwoną cebulę. Możecie dać białą, ale czerwona jest, czy czerwona. Czerwona jest mniej ostra, także daję czerwoną. Takie półcentymetrowe paski. Tego nie będziemy jeść później, to tylko ma to całe mięso zmiękczyć i dodać smaku. Kroję cebulę w półcentymetrowe paski i wrzucam do
Bemarka.
bemarka. Dokładnie. Cebulę mamy skrojoną. Ja tu mam około 2,5 cebuli. Dlaczego 2,5? To po prostu pół cebuli mi tam zostało z ostatniego projektu i dodałem. Możecie dodać 3, możecie dodać 2, możecie dodać 4. Cebuli nigdy za mało. Co leci dalej? Czosnek. Czosnek idzie przez praskę. Czosnku śmiało.
Jak kto lubi.
Ale czosnku można śmiało. Oto. Kto lubi czosnek, także nic się nie stanie. Ja tu daję 4 ząbki, to powinno wystarczyć. Nie chcę, żeby też czosnek do gęby mi leciał i dominował. Także damy 4. Do tego soku z cytryny. Ja tu mam pół cytryny. Puszczam przez palce. Sok z cytryny dodany.
Uzo. Dodamy do tego uzo. Jeżeli będziecie robić dla dzieci, wiadomo, trzeba opcję uzo pominąć, no bo to jest alkohol. Dzieciom nie daję. Tutaj są dwie setki. Ja tu 0,2 grama odebrałem, także myślę, nie wiem, 50. Starczy, starczy.
To specyficzny.
Tak, to jest taki anyż. Także nie będę dawał więcej. Oliwa z oliwek. Jakieś dwie łyżki. Dalej. Oregano. Łyżeczka. 2, 3, 4. Ja uwielbiam oregano, jest genialną przyprawą, dlatego u mnie dolatuje troszeczkę więcej. Dajemy do tego sól. Raz, dwa, trzy łyżeczki. Tam jest około kilo mięsa. Także mi się wydaje, że 3 łyżeczki soli starczą. Także musicie tutaj balansować, jeżeli chodzi o ilość. I do tego idzie... Chociaż nie, koperek dam później. Koperek damy, jak będziemy dawać jogurt. I teraz to wszystko chcę pognieść i wymieszać, ale jeszcze dodam pieprzu.
<laughs>
Sobie w moździerzu zrobić, nie, koleś będzie kręcił. Ale ja lubię świeżo taki mielony. Dobra, pieprzu jakaś łyżeczka. I teraz to wszystko będę zagniatał, żeby to wszystko się połączyło i cebula popuszczała soki. Bo chcemy, żeby te wszystkie smaki się połączyły. O, proszę, jak to fajnie cieknie. Jest sok z cytryny, cebula, to wszystko. Świetna mieszanka to będzie. Ręka i czysto. I teraz do tego wszystkiego jogurt grecki. Tutaj śmiało można dać nawet taki jeden pojemnik. To jest akurat ten duży, ale są te takie małe. Tam nie wiem, chyba jest 200, 250, 300. I to można dać całe. Teraz to wszystko mieszam. Widzicie, zrobiła się już fantastico marynata.
I do tego wrzucam mięso. I to wszystko muszę jeszcze raz wymieszać, żeby wszystko było przykryte, obtoczone, żeby to się marynowało. Czego jeszcze nie dodałem? Nie dodałem jeszcze kopru. A koperek bardzo lubię, także dodamy jeszcze trochę koperku. No, a gdzie tutaj się, kolego, otwierasz? Koperek powinien dodać jeszcze specyficzny smak. To jeszcze raz wymieszam. Mówię, koperku można śmiało dać trochę więcej. To nie szkodzi. To jest zioło, także to jest wszystko dobre.
Pięknie.
Pięknie. I to zostawiamy na 5 godzin, 4 godziny w lodówce. Znaczy my za 5 godzin będziemy to robić. Także zostawiamy na 4 godziny w lodówce, później godzinę wyciągamy przed nadziewaniem i robieniem na temperaturze pokojowej. I będziemy robić i widzimy się przy grillu. Do później! 5 godzin minęło.
Nic się nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło? Zmieniło się dużo, bo się zamarynowało. I to jest piękne. Dobra, będziemy to nadziewać na szpatułki. Ja mam odpalonego gienia drugiej generacji, tak? Też mam takiego grilla. Zaczynałem od w ogóle innych grillów, ale to jest jeden z których w ogóle grilli, które lubię. Dobra, nadziewamy. Damy radę, damy radę. Wziąłem sobie blaszkę z tego względu, że po prostu będzie z mięsa skapywać marynata, żeby mi tutaj nic nie zafajdała. Podejdź bliżej. Mięso jest krojone w ten sposób i nadziewamy mięso w poprzek.
Marynatę zostawiam tak jak jest na kurczaku, bo po prostu chcę, żeby ona też się skarmelizowała i dała nam smak. Nie nadziewamy w ten sposób, tylko nadziewamy wzdłuż. Wtedy mięso będzie się dobrze trzymać. Nadzieje wszystkie. Nadzieje to jak nadzieja. <laughs> Nadzieje wszystkie. I widzimy się przy grillu. Ok, z kilograma wyszły nam 3 sztuki. Jak dla nas to wystarczy. Wiadomo, jak chcecie więcej mięsa. Teraz na czym będziemy robić? Ja mam specjalny przyrząd do szaszłyków. Choć pokażę. W sumie możemy od razu nałożyć. Jak mówię, gienia drugiego odpaliłem. I to jest kręciołek na szaszłyki. Grilla odpaliłem wcześniej. Co w tym kręciołku jest fantastyczne, to jest to, że jest napędzany powerbankiem. Podłączam powerbanka, odpalam i się kręci. I tu nic nie trzeba robić. Zamykamy, jest pełna moc grilla, zamykam i to się będzie piekło i w międzyczasie będziemy patrzeć, jak to się zachowuje i będziemy ewentualnie skręcać troszeczkę temperaturę, żeby to się nam nie spaliło, a zrobiło się ładnie zarumienione. No, to chciałem powiedzieć. No. Chodźmy zobaczyć, jak wyglądają nasze szaszłyki. Zobaczcie, złapały piękny kolorek. Miód. Ślicznie to wygląda. Tak, to się będzie trzymać. Zobaczcie, jak ładnie jest przypieczone. Wszystkie przyprawy zostały. O, pachnie pięknie. Przyszła pora na telesfora, jak to się mówiło. Trzeba spróbować. Dobra.
Są dobre. Uzo nie czuć w ogóle.
Nie gadaj.
Zobaczcie, wydaszykami, frytami te wszystkie przyprawy robią robotę. Jakbyście chcieli opcję z kurczakiem, a nie z jakimś karczkiem czy z innym mięsem, proponuję. To jest naprawdę, kurde, naprawdę to jest dobre.
Czekam.
Ja wiem, że czekasz, ale strasznie mi smakuje. Także kurczak po grecku, jakby ktoś chciał sobie zrobić. Proste, szybkie i smaczne. A my zabieramy się do jedzenia. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.
A bing bang bang?
Ciao! Teraz Big Bang Bang jest już tutaj.
<laughs> Nie ma?
Już wiecie, co robić. Nie będę dupy zawracał. Wiecie, co robić. Bing Bang Bang. Pycha.
No dobra, teraz już nie ma tego.
No jakie jest uzo? Raki są tureckie, uzo jest greckie.
Ale mówię, do filmu uzo będzie, że będziesz pił.
Tylko się przywitać chcę.
Aha, i resztę wlejesz do tego, bo miałeś.
O, zobacz. To jest nawet nie ten. Wypadł. No co to jest do cholery za latanie? Ja mas, przyjaciele. Ja mas.